Zaraz za mną, pod tym musztardowym budynkiem, znajdowało się miejsce magiczne, bo to właśnie tutaj w weekendy działała giełda elektroniczna. W latach 90. byłem piratem, to znaczy nie zdawałem sobie w ogóle sprawy z czegoś takiego jak prawa autorskie albo ich brak. Jeżeli mnie pamięć nie myli, swój pierwszy komputer dostałem mając jakieś 5 lat i tym komputerem był bodajże stary model Amstrada, przywieziony z Niemiec. Wcześniej, wtedy kiedy nie miałem komputera, chodziło się na gry do kolegów. Jeden z nich miał Commodore 64, a drugi kolega miał Amigę. Na Amidze po kryjomu graliśmy w pierwsze Mortal Kombat, bo wszakże była to gra bardzo brutalna, niestosowna wobec osób w tak młodym wieku. Oczywiście nie była to legalna kopia. Dyskietki do Atari, na których miałem gry, również z legalnością nie miały nic wspólnego. By przybliżyć nieco kwestię ustawy o prawach autorskich, poprosiłem o komentarz znanego komputerologa, wirtuoza elektronicznej rozrywki, profesora Quazara Quazariusza.
Do 1994 roku w Polsce nie było nawet ustawy o prawach autorskich, więc własność intelektualna nie była chroniona prawem. A nawet po tym, jak ta ustawa się pojawiła, lata zajęło nam zrozumienie, czym jest własność intelektualna. No bo jak to tak? Kupiłem uczciwie czystą dyskietkę, a kopiując dane dokonuję cudownego rozmnożenia bajtów. Więc nikogo nie okradam, nikomu niczego nie zabieram. Kolekcja gier gracza amigowego na początku lat 90. powinna wyglądać tak. Ale w Polsce zawsze wyglądała tak. Legalna dystrybucja praktycznie nie istniała, oryginały docierały tu sporadycznie i były bardzo kosztowne. A pirackie gry nabywało się od ówczesnych biznesmenów bez działalności gospodarczej na lokalnych giełdach komputerowych.
Tak, giełda to krajobraz, który na stałe wpisał się w historię piractwa w Polsce. Praktycznie każde miasto, od tych mniejszych po największe, miało swoje giełdy i ciągle ma, choć nie sprzedaje się już na nich pirackiego oprogramowania. Sprzedawanie nielegalnych kopii dóbr kultury kwitło w Polsce już od czasów PRL-u. Filmy, płyty z muzyką, a nawet książki można było na takich giełdach kupić. Oczywiście nielegalnie, bo oficjalnej dystrybucji wielu zachodnich filmów w Polsce po prostu nie było, albo pojawiały się one na naszym rynku nawet z kilkuletnim opóźnieniem. Na stadionie dziesięciolecia spokojnie można było kupić przegrane nielegalnie kasety VHS z amatorskim tłumaczeniem. Oczywiście jakość nagrań pozostawiała wiele do życzenia, ale wówczas mało kto zwracał na to uwagę. Za najsłynniejszą taką giełdę uważana była ta na ulicy Grzybowskiej w szkole podstawowej nr 25, która w weekendy otwierała swoje podwoje dla handlarzy i nabywców. Na samym początku dostępny był tylko parking przed szkołą, dopiero później można było handlować w środku, a na samym interesie zarabiała również szkoła, więc to Również jej zależało na tym, żeby giełda cieszyła się popularnością. Gdy tylko komputery osobiste takie jak Commodore 64, Atari czy Amiga zaczęły się upowszechniać, zwiększył się również popyt na ich oprogramowanie, a w tym oczywiście i na gry. Była to połowa lat 80. Komputery w Polsce można było nabyć nie tylko na giełdach, ale również w Peweksach, sklepach, w których można było kupować towar za dolary. Z Peweksu dostałem swój pierwszy zestaw klocków Lego. Najpopularniejszym jednak źródłem pozyskiwania gier oraz oprogramowania, które wtedy nazywane było użytkami, były właśnie giełdy i można było pozyskać taki interesujący nas program czy grę na kilka sposobów. Można było kupić pojedynczą grę, można było kupić składanki, czyli kilka gier na kasecie albo dyskietce. Można było przyjść z własnym nośnikiem i przegrać sobie grę od sprzedawcy. Niektórzy bogatsi handlarze oferowali przegrywanie kilku dyskietek naraz za pomocą specjalnego sprzętu. To, jak możecie się domyślić, znacznie przyspieszało proces pozyskiwania gier. Czasami piraci oferowali rzeczywiście ekskluzywne usługi, jak na przykład proces weryfikacji, czy dyskietka dobrze się nagrała. Przegrywanie na dyskietki i na kasety było dosyć wadliwe i wiele razy ucieszony klient wracał do domu, by przekonać się, że dyskietka, na której jest gra, po prostu nie działa, bo coś poszło nie tak w trakcie przegrywania. O tym procesie opowie nam znany łódzki gawędziarz, komendant komedii, filantrop oraz eseista Krzysztof Micielski, znany niektórym również jako NRGeek.
Samo kopiowanie odbywało się w dosyć ciekawy sposób, bo nie kopiowano w ten sposób, że nie trzymano tych gier na dysku. To jest, wtedy gry trzymało się na dyskietkach, więc nie odbywało się to kopiowanie w taki sposób, że kopiowało się dyskietki najpierw na dysk twardy, a potem na drugą dyskietkę. Nie. Korzystało się z programu, który się nazywał DiskDupe, który wrzucał zawartość dyskietki do pamięci i następnie przekładało się drugą dyskietkę i on z tej pamięci nagrywał z powrotem na dyskietkę. Trwało to strasznie długo, bo jedna dyskietka tak kopiowała się około 2-3 minut, także jeżeli gra była na 6 dyskietkach, no to chwilę trzeba było tam posiedzieć. Przy okazji Amigi kopiowanie było troszkę bardziej utrudnione, bo trzeba mieć dwie stacje dysków, jedną zewnętrzną tak zwaną stację dysków, którą podłączało się tam kablem i wtedy zgrywało to bezpośrednio z dyskietki na dyskietkę.
I pamiętam takie absurdy, my mieliśmy Amigę, ale widziałem też, że można było kupować gry pecetowe i na przykład kupowaliśmy gry, które miały w dwie, trzy dyskietki, może cztery. Oczywiście to chodziła wtedy tam żonglerka dyskietek na starych komputerach i za każdą dyskietkę płaciło się osobno, więc im gra miała więcej dyskietek, tym była droższa. A więc widzę sens w tym, że niektórzy twórcy gier robili coś takiego, żeby mieć kilkanaście dyskietek. Na przykład Mortal Kombat chyba na PC miał kilkanaście dyskietek, a więc on kosztował Dość, dość spore pieniądze, nie wiem, czy nawet nie opłacało się już praktycznie kupić wtedy oryginału.
Problem z dyskietkami był taki, że one były dosyć nietrwałe i miały często, pojawiały się na nich tak zwane bad sektory, więc jeżeli czekałeś cały tydzień na giełdę i szedłeś w niedzielę i nagrywałeś sobie X-Winga albo TIE Fightera na dyskietkach, przynosiłeś do domu i nagle się okazywało, że ostatnia dyskietka jest z błędem i gry nie dało się rozpakować.
<laughs> Pamiętam taką smutną historię, jak bardzo chciałem zagrać w swojego pierwszego RPGa. Pojechaliśmy z tatą na ostatnią chwilę tutaj w niedzielę, chyba o 13 z kawałkiem jeszcze wszyscy zbierali. I facet, który nam przegrywał grę, przegrał mi te dwie dyskietki Eye of the Beholder. I bardzo, bardzo byłem zajawiony, byłem po Władcy Pierścieni, chciałem zagrać w ten gatunek gier, w którym słyszałem, że można przeżywać różne przygody. Wracamy do domu, musieliśmy jeszcze zjeść obiad i włączam wreszcie grę, wkładam pierwszą dyskietkę i była skikszona. Po prostu dyskietka nie chodziła i się popłakałem. I serio popłakałem się. Mama do mnie już, co ty robisz? Nie będziesz płakał z powodu jakiejś głupiej gry, ale <laughs> to było dla mnie tak przejmujące.
Mam najbardziej wyryty w pamięci obraz z giełdy na Struga. Z amigami stojącymi na ławkach szkolnych w korytarzu. A na ekranach widniał zapełniający się zielonymi zerami obraz programu Xcopy Professional, służącego do kopiowania dyskietek. I ta groza, kiedy pojawiła się czerwona cyferka oznaczająca uszkodzoną dyskietkę. Wtedy trzeba było szybko kołować jakąś dobrą, aby zabrać do domu nową grę, o której często nie wiedziało się nic ponad to, jak się nazywa.
Proces nagrywania kaset również nie był prosty, bo nie można było zastosować podwójnego odtwarzacza, tylko dwa i to dedykowane do Commodore, a czasami klienci po prostu przychodzili z własnymi odtwarzaczami. Często giełdy były również miejscem, w którym można było dowiedzieć się na temat tego, jakie najnowsze tytuły właśnie wychodzą na rynek. Dowiedzieć się wcześniej, niż informowała o tym prasa.
Piraci na giełdzie mieli często wcześniej nowości, niż można było przeczytać o nich w czasopismach. Zdarzały się historie, że były dostępne na przykład wersje beta. Ja miałem taką sytuację z Alone in the Dark 2, kiedy gra pojawiła się już na giełdzie, zanim jeszcze pojawiła się zapowiedź, nie recenzja, zapowiedź w Secret Service i się okazywało, że gra była betą i nie dało się w zasadzie w nią grać, tam brakowało tekstur i tak dalej, i tak dalej. Twórcy, to znaczy piraci albo z premedytacją to sprzedawali, albo może wiedzieli. Niemniej oni zawsze byli do przodu względem czasopism, mieli wszystkie najnowsze gry. Wtedy nie rozumiałem, skąd oni te gry mieli. To była dla mnie jakaś tajemnicza sekta, która nie wiem, skąd te gry brała.
O istnieniu takich giełd władza oczywiście wiedziała, ale prawdopodobnie postrzegała je jako nieszkodliwe. Prawa autorskie dzieł stworzonych na Zachodzie były czymś, czym PRL nie zawracał sobie głowy. Dlatego też takie giełdy komputerowe powstawały w różnych miastach w Polsce. Prócz tych w Warszawie istniały jeszcze na przykład we Wrocławiu, Katowicach oraz tutaj w Krakowie, a także w Łodzi.
Pewno w tym materiale zostanie wspomniana przynajmniej raz Giełda komputerowa na Grzybowskiej w Warszawie. Ale ja jestem z Łodzi i na Grzybowskiej byłem chyba tylko raz. Za to bywałem na giełdach w Łodzi, które przez lata odbywały się w szkołach podstawowych. Wcześniej na Andrzeja Struga w podstawówce numer 160, a później na Miedzianej w podstawówce numer 170. Były chyba gdzieś jeszcze, ale więcej nie pamiętam. I właśnie w tych szkołach podstawowych moje pokolenie z lat 80. odbierało swoją pierwszą lekcję edukacji informatycznej.
Giełda w Łodzi odbywała się, właściwie dwie giełdy były w Łodzi. Jedna odbywała się mniej więcej róg Andrzeja Struga i Gdańskiej, było to w szkole podstawowej. Natomiast druga giełda znajdowała się po drugiej stronie ulicy. Przechodziło się na drugą stronę ulicy i był tam tak zwany fafik. Ta pierwsza giełda to była taki, można powiedzieć, miszmasz. Były tam pecety, a wcześniej był Atari, Commodore też, później oczywiście też Amigi. Przekrój wszystkich sprzętów dla wszystkich graczy, co chcieli, to mogli kupić. Natomiast Fafik był mrocznym miejscem, gdzie przesiadywali głównie amigowcy. Nie pamiętam dokładnie, dlaczego było mroczne miejsce. Podejrzewam, że albo były zasłonięte okna jakimiś szmatami, albo zamalowane. Niemniej, gdy tam się wchodziło, na przykład rano, bo giełda się odbywała od 10 rano do 14, panował totalny mrok i tylko były twarze delikwentów rozświetlane monitorami.
Gry na Atari kupowało się wcześniej na składankowych kasetach z kiosków Centralu, a pod koniec lat 90. na giełdzie przy stadionie ŁKS-u obrodziło przybyszami zza Buga, handlującymi tłoczonymi pseudooryginałami z lokalizacjami tworzonymi chałupniczo, których bohaterowie mówili po polsku z ciężkimi rosyjskimi akcentami.
W Krakowie do piracenia korzystało się również z sieci. Gry ściągało się z tak zwanych BBS-ów, czyli Bulletin Board System. Generalnie chodziło o to, że za pomocą takiego BBS-a można było udostępnić miejsce na dysku, by ktoś inny mógł wgrać na nie jakiś plik. Oczywiście na początku lat 90. nie było czegoś takiego jak powszechny internet. W praktyce sieć można było znaleźć jedynie na Akademii Górniczo-Hutniczej, a także w jednostce wojskowej. Pracownicy tych dwóch instytucji czasami więc korzystali z niej, by ściągać oprogramowanie. Wtedy było to oczywiście legalne, zresztą przed wprowadzeniem ustawy o prawach autorskich pracownicy różnych uczelni kupowali na giełdzie to pirackie oprogramowanie, biorąc nawet na to fakturę.
Wiecie, jak nazwać kogoś, kto był graczem w latach 80. lub na początku 90. i twierdzi, że nigdy nie piracił gier? Zawszonym kłamcą! Piracili wtedy wszyscy, bo niczego innego nie było. Czasopisma pisały recenzje na podstawie pirackich kopii, a kiedy któreś zdecydowało się zajmować tylko grami z legalnej dystrybucji w późniejszym czasie, to było to uznawane za objaw szaleńczej odwagi albo nawet samobójczej brawury.
Potem przyszedł czas peceta, a konkretnie tego, że pecet się upowszechniał. Było to już w czasach, w których wprowadzano ustawę o prawach autorskich, jednak nawet po jej wprowadzeniu świadomość tego, że takie coś istnieje, Była naprawdę nikła. Pamiętam, że w ramach gratisu do pierwszego peceta dostaliśmy pierwszego Quake'a, MDK oraz pierwszego X-Winga. Nie w pudełkach, w których leżały sobie płyty CD z oryginalnym nadrukiem. Nie, te gry zainstalowane już były na dysku. I pamiętam moje zdziwienie, że w tym MDK, które miałem zainstalowane na komputerze, krew wrażych alienów była niebieska, a przecież w programie telewizyjnym, w którym opowiadali o grach, ta krew była zielona. Oczywiście nie było to coś, czym zaprzątałem sobie głowę przez długi czas. W końcu na moim komputerze jest gra, którą pokazywali w telewizji. Żadna z tych gier, które otrzymaliśmy przy zakupie komputera, nie była oryginalna, a komputer kupowaliśmy w normalnym salonie. Jedyny oryginał, który wtedy posiadałem, to kapitalna gra RPG Albion. Kosztował on wtedy 130 zł, co jak na tamte czasy było kwotą bardzo dużą. Nawet więcej niż bardzo dużą. Generalnie pirackie gry można było dostać w normalnych serwisach komputerowych, na przykład kilka na jednej płycie. Nośniki CD były czymś niesamowitym, mogło się na nich mieścić nawet kilka nowych gier. Oczywiście okrojonych o pliki, które ważą najwięcej, czyli przerywniki filmowe albo muzyka. Tak więc często po prostu kupowało się grę bez cutscenek, to znaczy gry, ponieważ na takiej jednej płycie można było kupić naprawdę wiele gier.
Ale jak to się mówi, potrzeba matką wynalazku i w momencie, kiedy weszły gry CD-ROM, na CD-ROMie pojawiły się tak zwane ripy. Były to gry, które były obcięte z muzyki, z filmów, zawierały sam gameplay. Na przykład taki Tomb Raider, który zajmował, nie wiem, tam na płycie, nie chcę teraz skłamać, ze 180 mega, był skompresowany do 40, były powycinane wszystkie filmy, no i sam jakby gameplay dostawałeś. I oczywiście takie gry oni też nagrywali na dyskietkę. Chyba tutaj jednym z najfajniejszych przykładów jest Mad Dog McCree, pierwsza gra od American Laser Games, która była sprzedawana na chyba 115 dyskietkach i faktycznie widziałem na giełdzie, że kilka osób miało to na sprzedaż. Mogłeś kupić taką płytę za 70 zł, co było na tamte czasy dość dużo, ale dostawałeś w zamian na przykład na tej płycie 30-20 gier, w zależności od wielkości, tak? Były takie składanki, które były totalnymi hitami. Ja mam jedną taką składankę, niestety nie udało mi się jej znaleźć, gdzie był na przykład Red Alert, gdzie był Tomb Raider, tam mnóstwo takich naprawdę najnowszych hitów. No i one wtedy kosztowały drożej. Ta chyba kosztowała stówkę czy nawet 110 zł, co było już sumą ogromną.
Płyty CD trochę namieszały. W momencie, w którym wchodziły na rynek, były niesamowicie drogie, a przegrywarka CD była sprzętem rodem z kosmosu. Można je było dostać tylko za granicą, praktycznie za cenę samochodu. I nie żartuję. Działały do tego jeszcze strasznie wolno. Nawet gdy ktoś posiadał przegrywarkę z prędkością nagrywania razy dwa, to i tak często stosowało się tą podstawową, bo razy dwa była bardzo wadliwa. Zresztą nie tylko płyty przegrywały się wolno, kasety i dyskietki również. Gdy ustawa o ochronie praw autorskich zaczęła już obowiązywać, egzekwowano ją różnie. Z jednej strony zdarzały się policyjne naloty na giełdę, sporadyczne, ale jednak się zdarzały. Z drugiej salony komputerowe, sklepy komputerowe Nie miały problemu z tym, żeby wystawiać na swoje witryny nie pudełka z grami, ale skserowane okładki, które sugerowały, że no, nie dostaniemy oryginału, a raczej coś spod lady. Czy to w postaci ripów, czy pełnych wersji. Sprzedawcy giełd oczywiście starali się jakoś chronić. Na przykład nie wystawiali gier na stanowisku. Zamiast tego mieli listę gier albo katalog. Klient wybierał grę, a sprzedawca kontaktował się ze swoim wspólnikiem, który siedział w samochodzie, w którego bagażniku znajdowały się pudła z CD-kami. Jak się kontaktowali? Wiecie, wtedy telefony komórkowe były bardzo drogie, a połączenia na nie jeszcze droższe. Często jednak oferowano, że pierwsze 3 sekundy połączenia są darmowe, głównie ze względu na to, że połączenia często się zrywały. Sprzedawca dzwonił do wspólnika, mówił tytuł gry i od razu się rozłączał. Tak więc nie musiał płacić za połączenie.
Gdy weszło prawo autorskie, tak naprawdę na giełdę nie miało to żadnego znaczenia. Nadal kwitło piractwo, co prawda było kilka nalotów, ale zazwyczaj to były takie naloty, że w zasadzie w momencie, kiedy zobaczyli funkcjonariuszy, to na stołach nic nie leżało.
Był to już jednak zmierzch giełd komputerowych, zmierzch, o którym opowie nam Krzysiek.
Wraz z nadejściem ruskich tłoków wszystko na giełdzie się zmieniło. Wszyscy piraci, którzy do tej pory jakoś tam sobie przędli, zostali jakby pochłonięci przez ruską mafię, bo w sumie tymi grami handlowała ruska mafia, którzy narzucali im ceny i narzucali sprzedaż swoich produktów, więc w zasadzie wszystkie te składanki, ripy zniknęły po jakimś czasie z giełdy i pojawiły się tylko płyty właśnie tłoczone przez Rosjan.
W przeciwieństwie do Gambriego ja trafiłem na giełdę w Łagiewnikach o wiele później, bo gdzieś tak w 2003 roku i no, nie ukrywam, widać było, że tam ma najlepsze lata za sobą. I tak wraz z moimi kolejnymi wizytami zacząłem zauważać, jak znikają kolejni wystawcy, jeśli można ich tak nazwać grzecznie. Zniknęła hala, gdzie były zawsze sprzęty i jeszcze więcej gier konsolowych. No i sama giełda zaczynała trochę tracić na znaczeniu.
Ale to nie wszystko. Na scenę wszedł internet, który z roku na rok stawał się coraz szybszy, a także coraz tańszy. Piractwo powoli przenosiło się więc w sieć. Internet stał się nie tylko miejscem, w którym można było pobrać gry bez płacenia, ale również źródłem informacji. Giełdy straciły więc również swoją wartość informacyjną, a także społeczną, bo ludzie coraz częściej kontaktowali się właśnie przez sieć. Zmieniły się warunki gospodarcze, w których funkcjonowanie giełdy było po prostu nieopłacalne. Zmieniły się również same gry, zabezpieczenia, a także sami gracze.
Taktyki wydawców, jak i też świadomość graczy, więcej wyborów, to, że były takie rzeczy jak season passy czy tryby sieciowe, których no, nie mogliśmy mieć na przerobionym Xboxie, sprawiły, że to konsolowe piractwo po prostu przestało mieć rację bytu.
Jeżeli jednak kiedykolwiek miałbym nazwać jakieś piractwo romantycznym, oczywiście prócz tego, które działo się ongiś na morzach, to właśnie byłoby to piractwo. Piractwo giełdowe sprzed ustawy o ochronie praw autorskich. Do usłyszenia, cześć!
Z przyczyn objętościowych całość wypowiedzi Krzyśka Mycielskiego niestety nie zmieściła się w materiale, ale jeżeli chcecie posłuchać całych 22 minut nagrania Krzyśka, no to w opisie znajdziecie link do całego nagrania. I zachęcam do wejścia w ten link, ponieważ zdecydowanie warto.